Siemanko widzowie, nagrywamy nowy film. Poczułem się trochę lepiej. Co my tu mamy? Watermelona sobie zaspimy, domek z Minecrafta. Co? Pan Henio! Pan Henio jest. O. Panie Henio. O, pan Henio jest. Panie Henio. Witam cię w moim domku. Pan Henio! Wpadł w tekstury chyba. Czekajcie, czekajcie. Panie Henio, tu jesteś. Co ty robisz pod domkiem?
Adrian, zjedz se.
Panie Henio! Co pan robi pod domkiem? Czy pan wywalił nasze drzwi, panie Henio? Dobra. Mm. Wezmę sobie może... <laughs> O, już, już wszystko po sprawie. Nic się nie stało, panie Henio. Proszę wejść do domku naszego nowego. Mas go, panie Henio, nie zepsuć. No, panie Henio! <laughs> Może zamiast tego robić... <laughs> To bierzemy watermelona. Kurde. O kurde, pan Henio wystrzelił. Gdzie jest pan Henio? A, pan Henio. A. Mamy watermelona. O, tu jest pan Henio! O kur... Nie! Odat. Gdzie jest watermelon? O. Już! Wystartowałem. Pan Henio idzie tam do środka. Bierzemy watermelona. Melon też idzie do środka. Ja też wchodzę. Wszyscy są? Pan Henio jest, widzę. Watermelon. No to możemy chyba odratywać. Odratujemy. Trzyma, zapnąć pasy! Odratujemy! Stop. Ej, no co to? Odratujemy.
O kurde, nie chcę. O kurde. No nie! <laughs> Dobra. Panie Henio! A wa- Panie Henio! Tu, tu jest pan... Nie, nie ma pa... Pana Henio! <laughs> Pan Henio... <laughs> Aha, wystrzeliło go to. Dobra, biegniemy. Nie można tu biegnąć. Super. Nie idę po ten dom, ja idę do tego. O, pan. Tu jest, to jest pan Henio. Chcemy arbuza, arbuz idzie do domku. Arbuz do domku. Pan Henio, pan Henio też idzie do domku. Panie Henio, proszę iść do domku. No. Wszyscy są, panie Henio, nie ma... Dobra, jedziemy. Gdzie jest moim statkiem? Przesuń go po prostu. Tak. O. O, o, pan Henio. Dobra. Odlatujemy w kosmos. Odlatujemy w kosmos. O kurde. <laughs> Wraca, o, awaria! O kurde. Ja chcę tam wrócić. Ja chcę tam wrócić. Jeszcze trochę. O. Leo, kurde! Nie! Odratujemy. <laughs> O. Nie wiem, gdzie są wszyscy. Odratuj. Nie. Jesteśmy na dole. Jedziemy na górę. <coughs> Odkryję niebo. Halo? Aha. Szybko! Jak rakieta. Gdzie są drzwi? O kurde. Ja chcę stąd wyjść! Jak stąd wyjść? Aha. Nie, drzwi są na dole. Drzwi są teraz tu. O.
Gdzie ja jestem? Czemu to może wejść za barierę? O, i teraz nie mogę tego złapać. Super. Nie mogę tego złapać. Tam auto nie. Też nie. Chyba wszystko, co